Cześć, z tej strony Kwecu i witam was wszystkich bardzo serdecznie w 11 odcinku z naszej serii Likan na PL-u. W dzisiejszym odcinku wymiksujemy zbroję dla Likana, stworzymy nową postać do dropu oraz zajmiemy się misjami ważnymi na głównej postaci. Zacznijmy od wymiksowania zbroi dla Likana, ale jak to w Metinie musi być, zawsze ktoś musi przyjść i nam troszkę poprzeszkadzać. Z tą zbroją trochę się męczyłem, w przypadku jak to było z innymi itemami, czy to szpon 12 inta lub RIP średnie 30. Szybko się z tym uporaliśmy. Tutaj musiałem naprawdę trochę tych postaci wyekspić. Lepiej mi się ekspiło, ponieważ ulepszyłem swój komputer i mogłem więcej postaci postawić, nie martwiąc się o lagi. Wcześniej musiałem wspierać się laptopem, a nie zawsze tego laptop miałem. Chciałem wybonować 2 KHP i 10 do PZ lub coś tam jeszcze może wartości ataku, jednak nic takiego nie siadało lub po prostu te bony były słabe. Kilka razy zastanawiałem się, bo tam różne takie bony, gdzie mogłyby mi się to przydać w przyszłości, siadały, jednak stwierdziłem, że miksujemy dalej i zostawiłem tak jak zobaczycie potem. Zdradzę wam tylko tyle teraz, że wsadziliśmy już ten kadek plus 4. Też strasznie się męczyłem z tym kadekiem w wcześniejszym odcinku. Jednak wreszcie tu tą zbroję skończyliśmy, możemy zająć się innymi rzeczami, bo nie chciałem po prostu siedzieć cały czas i miksować tą zbroję. Chciałem coś zrobić, coś innego i pójść dalej. Tak więc oglądajcie sobie to zacne miksowanie. Strasznie się dziwiłem, jak mi ludzie pisali na czacie, że można od razu już miksować i nie trzeba czekać tych 10 minut. Wiecie, przyzwyczajenie trochę to było męczące. Tutaj mogę się zobaczyć, że full PT, wszystko na jednym kompie. Jednak po 2 godzinach chyba ekspienia lekkie lagi zaczynały się robić, więc no kurde, Metin to jest taka gra, gdzie no inne gry topowe są przy niej mizerne, tak, więc no wiadomo, trzeba grać najlepsze gierki pod względem wymagań. <laughs> Co mogę powiedzieć o tej broni, którą widzicie tutaj? Elegancka broń, naprawdę, powiem wam, że na start, jeżeli ktoś zaczyna sobie grę i jest po prostu łatwiej, ta broń jest lepsza od tych FMS-a, którego mam. Ten FMS trafił na nową postać i teraz widzicie, wkładamy KDK i mamy te bony, które widzicie, czyli 2 KHP, 5 do PZ, 10 na strzały. Na razie zostawiam i mamy nową postać. Jest to postać Sura WP. Na początku ekspiłem ją na bo swoim bodziakiem. Jednak ta postać jest na Likanie, ponieważ patrzyłem pod kątem różnych eventów, gdzie gdy wydropimy sobie jakieś itemki, nie będziemy mogli przekładać na handlu, to pomyślałem, że warto taką postać może mieć na Likanie i dziękuję tutaj Ziarasowi za podekspienie mnie. On sobie na bocie Tym legalnym wyekspił postacie i tam robi postacie do wysokiego poziomu i do czegoś tam używa. Co mnie zdziwiło, to wszystkie skille jak na razie siadły mi na 17 punktach. I tutaj pozdrawiam widza, którego spotkałem, transportując się do V2. I tak wyglądało właśnie to expienie. Tutaj mamy dwa szybkie level upy na Likanie, expimy cały czas na melejce. I tu mamy teraz, wreszcie zakończyłem transferowanie moich EQ na Tortudze, wymiana i tak dalej. Tutaj pozdrawiam tego oto pana bardzo serdecznie, zaufałem mu, bo z nim wcześniej się kiedyś wymieniałem, więc wiedziałem, że mnie nie oszuka. Dałem mu wszystkie śmieci, jakie miałem na tamtym koncie, naprawdę wszystko, co miałem, i dostałem kilka fajnych rzeczy na wetarze. Na pewno mi się to przyda. Oto właśnie takie macie rzeczy, więc dzięki jeszcze raz i pozdrawiamy również tego pana, o którego post poprosiłeś. Tam w tle widzicie dużo marmurków, to wszystko przygotowane na malejkę oraz szpony, które będziemy ulepszali w przyszłości. Zobaczymy, jak to będzie. Wreszcie w dzień spotkałem wodza orków, naprawdę czasem jeździłem i nie mogłem go znaleźć, jednak ludzie biją nawet na takich starszych serwerach. I zająłem się wreszcie militarem, ponieważ no wstyd, wstyd, 85 poziom, a ja na koniu bojowym popylałem, więc w przyszłym odcinku będziemy robili konia militarnego. I wykonywałem misję od Uriela, ponieważ na 60 poziomie misji dostaniemy 10 exo i 3 rady, więc troszkę nadgonimy skille. Cały czas czytam codziennie, pali nie fajnie, bo no kurde, tydzień z rzędu większość książek, no to nieciekawie, nieciekawie. I co mogę powiedzieć o tej misji na 60 poziom, to jest ten chyba Mroczny Naród 1 i 2. Jeżeli się uprzemy, to spokojnie w jeden dzień możemy tą misję zrobić. Wszystko macie opisane na wiki, róbcie tak jak na wiki piszę, bo ja przy Mrocznym Naród 2 chciałem robić tak jak z biologiem, czyli wydropimy jeden i oddajemy, wydropimy jeden i oddajemy, jednak trzeba to robić tak, że oddamy jedną i potem możemy wydropić kolejne 9. Wydropiłem to na końcu nie czerwonego lasu, tylko zwykłego lasu. Możemy tepnąć się do czerwonego lasu i po prostu przejść już na sam koniec, więc tak to by wyglądało. Co do biologa, to zostało mi 3 matowe i wydaje mi się, że w przyszłym odcinku też to już skończymy. No, różnie to bywa z biologiem. I teraz będziemy czytali te książeczki. Zobaczcie, jak to wchodziło. Może stworzę nową postać na koncie od Likana i... O kurde, zapomniałem sprawdzić, że czy przez Dozo można to handlować, przekładać, bo no wiecie, nerwy od razu chciałem tu już nagrać. No zapomniałem, bo tak to bym wyekspił sobie postać do 60 poziomu i bym kolejny raz egzo zrobił. Ale raczej tak zrobię, tylko muszę sobie stworzyć jakąś postać, dzięki której mogę wyekspić ten wysoki poziom 60, bo na Likanie, no to wiadomo, nie da się mieć dwóch zalogowanych kont, znaczy postaci na jednym koncie. Tak to wchodziło, zobaczcie sobie, no bywało lepiej, ale do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!